Ufać czy nie ufać? Oto jest pytanie, tak. Pytanie do was. Na ile ufacie drugiej osobie? Co jesteście w stanie złożyć na rękach tej osoby i być pewni, że nic się z tym nie stanie? A na ile ufacie sobie? Wiecie, mamy już kwiecień. Być może część z was już zdała sobie sprawę, że z waszych postanowień noworocznych nic nie wyszło. Może oprócz tego, że znowu się nie udało. Jak tu sobie ufać, skoro nawet nie wytrzymałem z niejedzeniem słodyczy? Ale najważniejsze pytanie to, na ile można ufać Bogu? Pewnie parę osób z was spotkało się z innymi osobami, które twierdzą, że Bogu nie udała się starość. Bo przecież nie jest to najprzyjemniejszy czas w naszym życiu. Albo ze stwierdzeniem, że świat wymyka się Bogu spod kontroli, bo dookoła jest tyle zła. Na pewno nie panuje nad sytuacją. Albo czytając Biblię spotykasz kolejną sytuację, w której ludzie odwracają się od Stwórcy. Masz wyraźnie napisane, jak po raz kolejny naród izraelski się odwraca. I pytasz sam siebie, czy Boże obietnice dane na samym początku po prostu zawiodły. Czy nie może być innego, lepszego sposobu, żeby to w końcu wszystko zadziałało w pełni. Otwórzmy słowo, nad którym się dzisiaj pochylimy. Jest to trzeci rozdział listu do Galacjan. Zaczniemy od 15 wersetu, aby odpowiedzieć sobie na to pytanie. Ale zanim przeczytam to słowo, pozwólcie, że pochylmy głowę do modlitwy. Panie, dziękuję za ten kolejny przywilej móc tutaj wspólnie z braćmi i siostrami pochylić się nad Twoim słowem. Dziękuję Ci, że to słowo jest tak aktualne i cały czas przeszywa nas w całości. Tyle mądrości możemy z niego wyjąć. I Panie, proszę Cię, aby to słowo w nas żyło, aby w nas trwało i aby zbierało owoc, Panie, który jest na Twoją chwałę. O to Cię, Panie, prosimy. Odbierz sobie z tego należną cześć i chwałę. Amen. Tak więc list do Galacjan, trzeci rozdział od 15 wersetu.
Bracia, mówię po ludzku. Przecież nawet zatwierdzonego testamentu człowieka nikt nie obala, ani do niego nic nie dodaje. Otóż Abrahamowi i jego potomkowi zostały dane obietnice. Nie mówi i jego potomkom jako wielu, ale jako jednym. I twemu potomkowi, którym jest Chrystus. To zaś mówię, przymierza zatwierdzonego przedtem przez Boga względem Chrystusa nie znosi prawo, które powstało 430 lat później, tak aby unieważnić obietnicę. Jeśli bowiem dziedzictwo jest z prawa, to już nie jest obietnicy. Lecz Bóg darował je Abrahamowi przez obietnicę. Po co więc prawo? Zostało dodane z powodu przestępstw, aż do przyjścia potomka, któremu złożono obietnicę, ustanowione przez aniołów ręką pośrednika. Lecz pośrednik nie jest dla jednego, ale Bóg jest jeden. I czasami chcąc przekazać wielką ideę, wykorzystujemy proste przykłady, aby ci, którzy nas słuchają, zrozumieli, co rzeczywiście mamy na myśli. I w tym przypadku Paweł wykorzystuje ludzki przykład, który ma przedstawić obietnicę daną Abrahamowi obok prawa danego Mojżeszowi. Używa przykładu ludzkiego testamentu. Testamentu, jaki dana osoba przygotowuje na wypadek swojej śmierci. I pokazuje, że testament nie może być zmieniony. Wiemy, że dzisiaj może to wyglądać trochę inaczej. Z odpowiednim budżetem, z odpowiednim prawnikiem wydaje się, że każdą sprawę można wygrać. Nawet jeśli mamy do czynienia z nienaruszalną umową. Ale testament, dokument przedstawiony przez osobę w momencie jego śmierci, w szczególności w tamtym kontekście, nie mógł być zmieniony. Traktowany był jako nienaruszalne postanowienie. Ostateczna wola tego, do którego należy. Tak samo Boża obietnica, lub inaczej byśmy powiedzieli, przymierze z Abrahamem nie jest unieważnione, bo pojawiło się prawo. To nie jest tak, że prawo zostało dodane zamiast obietnicy. Tak jakby stało się dopełnieniem tego, co Bóg obiecał Abrahamowi. To nie jest tak. Prawo nie było i nie jest zamiennikiem. Paweł mówi o testamencie, o ostatniej woli człowieka. Jeśli umrze, już nic nie zmienimy. Już jest za późno, żeby dopisać coś do testamentu. I zadaniem sądu lub kogoś, kto jest za to odpowiedzialny, jest to, aby wola tej osoby została spełniona w nienaruszalnej formie. Nawet jeśli ludzie mogą chcieć próbować zakwestionować decyzję, to nie mogą tego testamentu zmienić. I mówimy tutaj o ludzkich postanowieniach. Nawet raz wprowadzone postanowienia ludzkie są prawomocne, tak więc o ile bardziej postanowienia w tym przypadku przymierza nadane przez Wszechmocnego, niezmieniającego się Boga.
Ale może komuś wydaje się, że Bóg przecież mógł zmienić zdanie. Na początku było słowo dane Abrahamowi, ale po pewnym czasie Bóg wpadł na inny, na lepszy pomysł. I uznał, że prawo dane Mojżeszowi sprawdzi się jeszcze lepiej niż obietnica. Czy rzeczywiście tak było? I szukając odpowiedzi na to pytanie, najlepiej teraz otwórzmy list do Jakuba. Już na samym początku, w pierwszym rozdziale mamy odpowiedź. List Jakuba, pierwszy rozdział, 17 werset. Wszelki dar dobry i wszelki dar doskonały pochodzi z góry i zstępuje od Ojca światłości, u którego nie ma zmiany, ani cienia zmienności. Czy Bogu odwidziała się obietnica? Czytamy, że u Ojca światłości nie ma zmiany, nie ma nawet cienia zmienności. Więc nie, to nie była zmiana planu, tylko część jednego, niezmiennego planu. I apostoł Paweł właśnie to pragnął przekazać Galacjanom. Paweł mówi: bracia, moi bracia i siostry w Chrystusie, mówi jak do rodziny. Do rodziny, na której naprawdę mu zależy. Bracia, przedstawiam wam prosty przykład, który jest wam dobrze znany. Przykład, który ma pokazać, że wasz powrót do prawa jest niemądry. I Paweł mówi dalej, werset 16. Otóż Abrahamowi i jego potomkowi zostały dane obietnice. Nie mówi i jego potomkom jak o wielu, ale jak o jednym. I twemu potomkowi, którym jest Chrystus. Obietnica dana Abrahamowi nie straciła ważności wraz z jego śmiercią. Była powtarzana jego potomkom i dalej jest aktualna. I tutaj w tym przypadku pojedynczy potomek lub nasienie, jak też może być przetłumaczone to greckie słowo, może i często jest używane w kontekście liczby mnogiej, mając na myśli, byśmy powiedzieli, całej zbiorowości. Ale słowo potomstwo nieraz też jest wykorzystywane w znaczeniu jednej osoby. Tutaj Paweł, wiedząc, że w Chrystusie będą błogosławieństwa, że w Chrystusie są obietnice dla pogan, widzi spełnienie obietnic Starego Testamentu, które przychodzą przez jednego potomka. Słowo to odnosi się do najważniejszego potomka Abrahama, Jezusa Chrystusa. Możemy też zauważyć połączenie ze słowami z samego początku Biblii. Już zaraz po upadku pierwszych ludzi. W Księdze Rodzaju, 3 rozdział, 15 werset czytamy: I wprowadzę nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zrani ci głowę, a ty zranisz mu piętę.
Pięta potomstwa lub potomka będzie zraniona, co wyraźnie, niezaprzeczalnie wypełniło się w śmierci Jezusa na krzyżu. Zraniony, ale nie ostatecznie pokonany. Przezwyciężył śmierć, zmartwychwstał i w jego odkupieniu głowa węża zostaje zmiażdżona. Więc przekleństwo węża stało się błogosławieństwem dla Adama i Ewy i ich potomstwa. Paweł nam przypomina o początku. To o Jezusie była mowa od samego początku, lata przed pojawieniem się prawa mojżeszowego. Werset 17. To zaś mówię, przymierze zatwierdzonego przedtem przez Boga względem Chrystusa nie znosi prawo, które powstało 430 lat później, tak aby unieważnić obietnicę. Przypomnijmy sobie o tych, do których pisze Paweł. Galacjanie, słysząc najpierw Ewangelię, przyjmując ją w duchu, po czasie próbują wracać do prawa, które pozostawili za sobą. Wracając do prawa, chcąc w zasadach znaleźć pokój. Ignorują obietnicę, która ma ponad 400 lat przewagi nad prawem. I co mówi Paweł? To przymierze zatwierdzone przez Boga. Czy może być coś bardziej pewnego? Jakaś lepsza pieczątka, która może dać większą pewność tej drugiej osobie? Galacjanie, już macie potwierdzone to, co miało miejsce. Paweł mówi zatwierdzone przedtem przez Boga względem Chrystusa. Paweł mówi Galacjanom, nie wiecie, że kiedy Bóg zawarł przymierze z Abrahamem, nie opierał się na uczynkach. I ta obietnica, którą Bóg osobiście utwierdził, jako jedyny Bóg, nigdy nie może być unieważniona albo odrzucona na bok. Bo gdyby prawo było kluczowe, to po co czekać tyle lat? Czemu nie od razu? Dlatego, że prawo miało swoją konkretną rolę. Ale tą rolą na pewno nie było zastąpienie obietnicy. Obietnicy względem Chrystusa zapowiedzianego przed wiekami. To wszystko było częścią Bożego planu. Werset 18. Jeśli bowiem dziedzictwo jest z prawa, to już nie z obietnicy. Lecz Bóg darował je Abrahamowi przez obietnicę. I Paweł się powtarza. Mówi podobnie jak w drugim rozdziale. Widzimy, że chce to zaznaczyć. Jeśli z prawa, jeśli zasad, to już nie z obietnicy. Bóg dał przymierze Abrahamowi przez obietnicę.
Nie można stać między prawem, czyli uczynkami, a obietnicą, czyli łaską. Wykluczają się one wzajemnie. Abraham nie otrzymał obietnicy, bo był fajnym facetem. Czytając jego historię, widzimy wiele kontrowersyjnych sytuacji. Sytuacji, których nie spodziewalibyśmy się po kimś, kto został nazwany przyjacielem Boga. Są sytuacje, gdzie bardziej po ludziach nienawróconych, żyjących na przekór Bogu, spodziewalibyśmy się takich rzeczy. Ale czy o to chodzi? O to, aby się zawieść na Abrahamie? Bo wcale nie jest takim dobrym przykładem? Nie, bo chodzi o to, aby zdać sobie sprawę, kto rzeczywiście może być naszym gwarantem. Jedyną stroną, która nie zawaha się nawet przez chwilę. My nie musimy się bać, że dzisiaj mamy umowę, a jutro ktoś ją zmieni. I zmieni coś kluczowego. Nie, Pan jest niezmienny. I Paweł też mówi o dziedzictwie. Mowa o dziedzictwie zbawienia z łaski. Wieczności z Bogiem w Jego obecności. Dziedzictwo, czyli coś, na co nie zapracowaliśmy. Tak samo jak dziedzic przejmuje majątek po rodzicach. Mniejszy, większy, ale faktem jest to, że nie zarobił na ten majątek. Nie zapracował. Odziedziczył to, ponieważ był prawowitym synem. Tak samo my możemy powiedzieć. My, których serce zostało przemienione. My, którzy zostaliśmy usynowieni dzięki łasce Chrystusa. Dzięki życiu Chrystusa, w którym nie było grzechu. To życie zostało przypisane nam. Dzięki śmierci Chrystusa na krzyżu, który wziął karę za nas. Karę, która należała się nam. I dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa. I naszym przyszłym zmartwychwstaniu, które jest nam zagwarantowane, bo należymy do Niego. Bo jesteśmy Jego dziećmi. Bo zostaliśmy usynowieni. Tak więc dziedzictwo z obietnicy, nie z prawa, ale nadane z Bożej łaski. To jest, powtarzam jeszcze jedno pytanie. Po co więc prawo? I Paweł sam zadaje to pytanie i wyprzedza z odpowiedzią. Werset 19. Po co więc prawo? Zostało dodane z powodu przestępstw aż do przyjścia potomka, któremu złożono obietnicę, ustanowione przez aniołów ręką pośrednika. Po co więc przymierze Mojżesza? Prawo narodu izraelskiego? I po co 400 lat później? Paweł wraca do głównego tematu listu.
To znaczy, że prawo nie unieważnia obietnicy, jeśli sprawa to nie jest obietnicy. Więc po co prawo? Po co góra Synaj? Po co 10 przykazań? Skoro od samego początku było przez obietnicę. Od początku było z łaski przez wiarę. I na to są trzy odpowiedzi. Po pierwsze, prawo miało na celu przedstawienia ludziom, czego wymaga Bóg. I w ten sposób powstrzymać ich od występków. Izraelici, chcecie kłamać? Nie możecie. To nie jest zgodne z Bożą wolą. I spotkają was konsekwencje. Chcecie kraść? Nie możecie. Bo spotka was sprawiedliwa kara. I mimo, że ludzie dalej ciągnęli do złego, to prawo trzymało ich w konkretnych ramach. Pokazywało Boży charakter, co Bóg od nich oczekuje. Stawiało to przed nimi pewien standard. W szczególności na tle tych narodów, które ich otaczały. Był to standard o wiele wyższy niż u Kananejczyków, niż w kodeksie Hammurabiego. To było prawo Boże. Po drugie, miało za zadanie pokazać, że przestępstwa wyraźnie naruszają spisane prawo. Pokazać, że człowiek naturalnie narusza, naturalnie nie przestrzega spisanego prawa. I po trzecie, co jest najważniejszą stroną tej odpowiedzi. Prawo było po to, aby ujawnić grzeszność ludzi i ujawnić potrzebę Zbawiciela. Człowiek z natury nie jest dobry. Gdyby był, to po co prawo? Prawo było dane z powodu przestępstw. Dusza człowieka była tak osłabiona przez grzech, sumienie tak poranione, że ludzie popadli w głęboką duchową nieświadomość. To właśnie robimy, kiedy nie szukamy Boga. Nie szukamy tego, co On chce. Tłumaczymy swoje grzechy jako nic wielkiego. Umniejszamy nasze grzechy i temu, co za tym idzie. Ponieważ zagłuszamy nasze pojęcie o Bożej świętości. I nagle pojawia się prawo. I jasno i wyraźnie pokazuje nam, jak wiele nam brakuje. Jacy jesteśmy słabi. Lustro, które dał nam Bóg. Lustro, które pokazuje nie tylko Jego doskonałość, ale lustro, które pokazuje naszą niedoskonałość. Patrzysz w lustro przez chwilę i już wiesz, że nie możesz kłamać. Zdajesz sobie sprawę, że jesteś winny. Wiesz, że jesteś grzesznikiem. I zdajesz sobie sprawę, że jedyną nadzieją w sprawie życia i śmierci jest ta właśnie obietnica, którą Bóg dał Abrahamowi. Wiesz, patrząc na prawo, że żadne ciało nie może być usprawiedliwione, próbując przestrzegać zasad. Że to prawo nigdy cię nie zbawi.
Ostatnio mówiliśmy, że mamy sumienie, które informuje nas o prawie Bożym. Ale to sumienie często zagłuszamy. Dlatego warto sobie przypominać 10 przykazań. Aby zdać sobie sprawę, że jesteśmy łamaczami prawa i możemy być zbawieni tylko przez tego jednego, który wypełnił prawo za nas. Ale pamiętajmy nie umniejszać prawu. Widzimy, jak ważne to było wydarzenie i Paweł sam to próbuje zaznaczyć. Wspomina o aniołach. Biblia naucza w paru miejscach, że przy przekazywaniu prawa uczestniczyli aniołowie. Ale brak jakichś większych szczegółów, jaką rolę dokładnie pełnili. Możemy powiedzieć tylko, że byli obecni. Byli tam, bo to przymierze było czymś wyjątkowym. Wyjątkowym dla ludu Bożego. Mojżesz był pośrednikiem. Był pośrednikiem w darowaniu prawa Izraelowi. Upodobało się Bogu, aby ten lud błogosławić szczególnie. Aby przez ten lud objawiła się Boża wola. Ale prawo mojżeszowe było częścią tymczasowego przymierza, które nigdy nie miało trwać wiecznie. I teraz, gdy Jezus przyszedł jako najważniejsze potomstwo Abrahama, prawo mojżeszowe już nie obowiązuje. Dlatego obrzezanie nie jest już wymagane, gdyż jest częścią tego, co było. Spełniło swoją rolę. Na koniec werset 20. Lecz pośrednik nie jest dla jednego, ale Bóg jest jeden. W przedstawieniu prawa Izraelowi zaangażowana była więcej niż jedna strona. Był zaangażowany pośrednik Mojżesz. Ale czy ktoś musi pośredniczyć Bogu? Ponieważ Bóg jest jeden, Jego ostateczne objawienie nie przychodzi przez pośrednika, ale od Niego samego. Pośrednik jest potrzebny tylko wtedy, gdy w jakimś działaniu zaangażowane są więcej niż jedna strona. Jednak tutaj Bóg sam bezpośrednio ratyfikował przymierze z Abrahamem. Czy Bóg potrzebuje czyjegoś potwierdzenia, aby utwierdzić swoje postanowienie? Czy potrzebujemy Jego postanowienia na piśmie, bo inaczej nie będzie wiążące? Nie, On sam jest gwarantem swoich postanowień. I to leży u podstaw protestu Pawła z rozdziału 1. O Ewangelii przychodzącej nie od Niego, nie od człowieka ani przez człowieka, ale bezpośrednio od Boga Ojca. Przed Bogiem nie ma potrzeby do dodatkowego poręczyciela.
Czy Biblia jest trudna? Na pierwszy rzut oka może nam tak się wydawać. Ja sam spotkałem się z osobami, które rozmawiając ze mną o poznawaniu Bożego Słowa, twierdzili, że to tylko dla nielicznych. Zbyt wiele czasu zajmuje, aby to wszystko objąć. I powierzchownie może nawet mają rację. Bo kiedy zaczynamy poznawać Słowo, nie akademicko jako ciekawostkę, nie jako źródło historyczne, ale jako żywe Słowo pochodzące od Boga. Kiedy studujemy je na porządku dziennym i co ważniejsze, żyjemy, trwamy w Bożym Słowie, to nagle Słowo Boże okazuje się proste. Tak jak dzisiaj, gdzie Paweł, wykorzystując prosty przykład z ludzkim testamentem, obrazując pełnię Bożego planu na przestrzeni wieków. No to nie ma zbędnych komplikacji. Pozostaje Tobie ufać. Ufać Chrystusowi całym swoim życiem, każdą swoją chwilą. Przyjście Jezusa nie było odpowiedzią na nieskuteczność prawa. Nie było kolejną próbą, bo każda inna wcześniej zawiodła. Nie. Od początku podobało się Bogu, aby Jezus przyszedł na ten świat. Aby przyszedł nas odkupić. Więc nie szukajmy alternatyw. Nie szukajmy własnych sposobów, bo może te Boże sposoby nie działają. Spójrzmy na to, co dzisiaj czytaliśmy. Od początku plan się nie zmienił. Zbawienie przez Chrystusa i tylko przez Niego od początku było jedynym planem. Od samego początku. Więc na kim rzeczywiście możesz polegać? Zderzając się z codziennością, mogą pojawić się nam różne rzeczy w głowie. Kiedy znowu kłócisz się z małżonkiem, kiedy twój przyjaciel znowu ci zawiódł, albo ty sam jesteś powodem trosk osoby obok. Czy to znaczy, że Boży plan zawiódł? Na kim rzeczywiście polegasz? Na sobie samym? Na kimś z rodziny czy przyjaciół? Kto tak naprawdę jest twoim gwarantem? Na kim możemy polegać w pełni? I odpowiedź jest tylko jedna. Na Ojcu Światłości, u którego nie ma zmiany, ani cienia zmienności. Powstajmy do modlitwy.